Cześć i czołem dzisiaj coś nietypowego. Jak pewnie dobrze wiecie, przygotowuję się do matury i z tego względu polityka filmowa na moim kanale w kwietniu i maju jest trochę inna. Aby jak najdłużej nie zostawiać was bez filmów, robię dla was różne nietypowe akcje. Dzisiaj chciałem wam przedstawić bardzo przydatne narzędzie do pracy zespołowej. Do dzieła. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest aplikacja TeamPlace. Jeżeli studiujecie lub uczycie się w liceum, to na pewno często współpracujecie ze znajomymi, robiąc różne projekty. Żyjemy w świecie, gdzie każdy jest zabiegany, nie mamy czasu spotkać się i realizować naszych zadań wspólnie. W takich przypadkach nieoceniona będzie aplikacja, którą ostatnio odkryłem. Na czym to polega? Na pierwszy rzut oka program wydaje się być zwykłą chmurą na pliki. Na początku po zalogowaniu użytkownik otrzymuje miesięczną subskrypcję konta premium na nielimitowaną przestrzeń dyskową. Brzmi bardzo dobrze. Niestety po miesiącu zostajemy ograniczeni do dziesięciu gigabajtów z możliwością wykupienia konta premium. Wydaje mi się, że do zadań zespołowych dziesięć gigabajtów jest zupełnie wystarczająca, no chyba że ktoś chce stworzyć drugiego YouTube'a, no to już kilka złotych musi wyłożyć. Gdy już się zalogujemy, uzbroimy nasze wszystkie urządzenia w aplikacje mobilne, są one oczywiście darmowe, to ujrzymy bardzo ładny interfejs. W przypadku iOS i Androida mamy po lewej stronie belkę nawigacyjną. W pierwszej karcie miejsce znalazła zakładka z ulubionymi plikami. Wrzucone do chmury pliki możemy oznaczyć gwiazdką, co oczywiście skutkuje wyświetleniem danego dokumentu w tej karcie. To akurat mało interesujące, przejdźmy dalej. W kolejnej możemy użyć My Place, czyli sekcji z prywatnymi plikami. Tutaj możemy wrzucić nasze nagie zdjęcia bez obawy o to, że trafią w niepowołane ręce. Gorzej będzie, jeżeli pomylimy tę zakładkę z następną i takie zdjęcie wrzucimy do TeamPlace. Jest to sekcja z grupami, w których znajdują się nasi znajomi, współpracownicy, zależy kogo tam dodacie. Zapraszanie znajomych do grupy jest proste, albo wpisujecie ich mail, na którym rejestrowali się, albo wysyłacie po prostu link. Gdy już osoba dołączy do zespołu, ma wgląd do wszystkich plików grupy. No i najfajniejsza sprawa, jest czat, na którym można sobie pogadać. Co prawda nie jest to Facebook, ale do zwykłych zastosowań omawiania projektów absolutnie wystarczające. Dobra, pora wrzucić jakiś plik. Wybieramy przykładowy dokument, zdjęcie, film, cokolwiek i wrzucamy do grupy. Natychmiastowo wszyscy użytkownicy mają swój plik na telefonie, tablecie czy komputerze gotowy do pobrania. Szkoda, że nie można od razu w aplikacji edytować prostych plików, takich jak doc, ale żadnym problemem nie jest pobranie i wyedytowanie oraz ponowne wrzucenie do grupy. Co bardzo mnie się podoba, możemy przykładowo pliki doc eksportować do P D F. Mega przydatna funkcja. Możemy nasze pliki spakować również do zip, co przyda się niejednej osobie. Z minusu muszę wymienić brak edycji na żywo, ale za to mamy podgląd edytowanych wersji tego samego pliku wrzucanego pod tą samą nazwą. Jest to mega przydatne, bo kilka osób naraz może pracować nad jednym tekstem.
Podsumowując, TeamPlace jest programem, który niedawno odkryłem, ale moja przygoda z nim będzie obfita w sukcesy. Mam nadzieję, że będzie obfita. Polecam Wam, jeżeli szukacie narzędzia do pracy z innymi, kreatywni uczniowie będą wiedzieć, jak to dobrze wykorzystać. To tyle z mojej strony, dzięki za obejrzenie. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zachęcam do zostawienia łapki w górę, a jeżeli nie subskrybujesz kanału, to koniecznie kliknij czerwony przycisk poniżej. Cześć i do następnego odcinka.